W Prudniku i w Nysie na terenie województwa opolskiego. Województwo opolskie jest zainteresowane tak jakby większą aktywnością w tej strefie, wobec tego zadeklarowało nam chęć zakupu tych 42 udziałów, a proszę Państwa, żeby tą całą procedurę przeprowadzić, no to Państwo jako Rada Państwo muszą nam wyrazić zgodę, żeby Pan Burmistrz mógł cokolwiek czynić dalej. Także przedstawiamy w takim nadzwyczajnym trybie projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie udziałów gminy Kudowa-Zdrój w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. W treści uchwały wskazujemy dokładnie, o jakie udziały, o jakiej wartości chodzi i na czyją rzecz planowana jest sprzedaż. Ja jeszcze słowo takiego komentarza na temat tego, jak wygląda procedura. Proszę Państwa, to nie jest tak, że Państwo podejmują uchwałę i Pan Burmistrz sobie od razu będzie mógł województwu opolskiemu te udziały sprzedać. Zostaje o tym powiadomiony zarząd spółki Invest Park. Zarząd spółki informuje wszystkich udziałowców, że taki zamiar gmina Kudowa-Zdrój ma. Udziałowcy ustosunkowują się do tej informacji lub nie, czyli albo deklarują, że chcą nabyć udziały w drodze pierwszeństwa, bo takowe mają. Jeżeli nikt z udziałowców nie będzie tym zakupem zainteresowany, wtedy na nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu jest decyzja dotycząca wyrażenia zgody na sprzedaż tych udziałów i wtedy dopiero można to sfinalizować. Nie znam procedury pana marszałka, na pewno ze strony marszałka czy województwa opolskiego też na pewno jakaś procedura jest, także to byłby pierwszy krok związany ze sprzedażą naszych udziałów. Pierwsza decyzja, która umożliwi rozpoczęcie całej tej skomplikowanej procedury.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy są pytania radnych? Nie widzę. Zatem poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie udziału gminy Kudowa-Zdrój w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej Invest Park Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę. Głosujemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrze. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na zbycie udziału gminy Kudowa-Zdrój została podjęta jednogłośnie. I kolejna uchwała w sprawie akceptacji projektu Deklaracji Miasta Europejskiego Kudowa-Zdrój NAO. Proszę o omówienie uchwały, Pani Sekretarz.
Szanowni Państwo, Pan burmistrz już wielokrotnie Państwa informował o przedsięwzięciu, do którego się szykujemy, które zamierzamy zrealizować. Zresztą Miasto Europejskie jako temat, jako podmiot, w zasadzie podmiot już funkcjonuje. Natomiast to jest kolejny krok w ramach naszych działań związanych z tym, żeby Miasto Europejskie Kudowa Zdrój Nachod zafunkcjonowało, żeby miało możliwość wspólnego rozwoju, żeby określić ramy tego rozwoju. Została przygotowana deklaracja Miasta Europejskiego Kudowa Zdrój Nachod. Treść tej deklaracji, proszę Państwa, jest załącznikiem do niniejszej uchwały. Powiem tak, analizowaliśmy sytuację prawną dotyczącą tej deklaracji. Wydaje nam się, że pan burmistrz na podstawie uchwały Rady, gdzie podjęliśmy partnerstwo z Nachodem, ma możliwość samodzielnego podpisania takiej deklaracji, ale ze względu na rangę, ze względu na Państwa zaangażowanie, ze względu na wielkość tego przedsięwzięcia i wieloletnie skutki naszych działań w ramach tego projektu Miasta Europejskiego, uważamy, że bez Państwa akceptacji, bez Państwa wyrażenia woli ten dokument będzie miał zdecydowanie niższą rangę. Wobec tego pan burmistrz wystąpił z projektem takiej uchwały z prośbą, żebyście Państwo jako Rada zaakceptowali ten projekt po to, żeby pan burmistrz w ramach wykonania tej uchwały miał legitymację do podpisania tej deklaracji w kształcie, który Państwu został przedstawiony w załączniku do projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy są pytania Państwa radnych? Nie widzę. Zatem poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie akceptacji projektu Deklaracji Miasta Europejskiego Kudowa Nachod. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. I przechodzimy do punktu kolejnego. Sprawozdanie z prac komisji za 2013 rok. Proszę pierwszą komisję.
To znaczy ja mam prośbę. No ja sobie zdaję sprawę, że nie we właściwym momencie zgłaszam ten wniosek, ale czy możemy odstąpić ewentualnie od przeczytania tych sprawozdań i przejść do kolejnego punktu, chociażby dlatego, że wszystkie te sprawozdania będą i tak umieszczone w protokole z dzisiejszej sesji i na BIP-ie, prawda?
Wniosek?
Czyli jest to O,
Wnioskuję Pani, żeby nie odczytywać tych sprawozdań na sesji, a Państwo złożycie je dzisiaj.
tak jest.
Wszystkie sprawozdania z Komisji SOP.
Dokładnie. Tak.
Czy ktoś nie ma sprawozdania dzisiaj? Wiemy tylko, że rewizyjna, ale rewizyjna zgodnie ze statutem w grudniu może, także powinna w grudniu właściwie składać sprawozdanie.
Tylko rewizyjna.
Rozumiem, że część planu nie została zrealizowana i ona planu pracy komisji, w którym zawarta jest tematyka za miesiąc grudzień, ale to na pewno Państwo ujęliście. Zatem kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku radnej Pani Anny Mróz? Raz, dwa, trzy, cztery. Widzę, że wszyscy Państwo radni, czyli przegłosowaliśmy przyjęcie sprawozdań. Bardzo proszę o oddanie tych sprawozdań dzisiaj do protokołu. I kolejny punkt. Przyjęcie sprawozdania z prac burmistrza miasta Kudowa Zdrój. Bardzo proszę, czy są pytania odnośnie sprawozdania? Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, strona 5, punkt 15. To chodzi się o wydaną przez Starostwo Powiatowe w Kłodzku na temat bezpieczeństwa ruchu i znaków drogowych. Jaką opinię, bo tu wydano opinię, zapoznamy się z tą opinią. Czy Pan Burmistrz by mógł powiedzieć na ten temat?
Mogę ja jeszcze? Proszę. Ja chciałbym jeszcze do tego tematu dodać po prostu, że po prostu niektóre znaki w Kudowie giną. Rewitalizowana ulica Fabryczna przy budynku 9, dwa znaki. Na ulicy Tkackiej znak miejsce dla niepełnosprawnych przegięty, więc tutaj no nie chciałbym sięgać dalej, ale wydaje mi się, że powinniśmy przed zimą przejrzeć znaki, no, żeby uzupełnić to, co było, ewentualnie naprawić.
Kradną znaki.
No.
Dobrze. Proszę bardzo, czy pan burmistrz już ustosunkuje się do tego wniosku?
No jasne, oczywiście.
Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Kontrola wypadła znakomicie, najlepiej w powiecie kłodzkim. Tylko chciałbym Państwu powiedzieć o jednej rzeczy. W ostatnich 2 miesiącach zakupiliśmy nowych 70 znaków. Tyle znaków zakupiliśmy. Wymienialiśmy znaki na słupkach. Jeden na osiedlu fabrycznym chyba przy budynku 5 nie jest wymieniony, ten stary jeszcze. Kiedyś znaki były modne, podświetlane, takie stare słupy były z z takimi pokrywami przy gruncie. Nawet usłyszeliśmy taki zarzut ze strony mieszkańców, po co wydajemy pieniądze na nowe znaki, że to jest nawet trochę lekkiej rozrzutności w tym. Natomiast proszę Państwa, my musimy mieć świadomość tego, że jeśli chcemy egzekwować porządek, to znaki muszą być ustawione takie jak trzeba i w tych miejscach, gdzie trzeba, ponieważ służby policji mają trudność w egzekwowaniu ewentualnego mandatu czy Straż Miejska, ewentualnego ukarania tych, którzy nie stosują się do znaków. Cała ta akcja trwa 2 miesiące, jutro się kończy. Myślę, że w Kudowie porządek mamy ze znakami naprawdę przyzwoity. Taka jest ocena kontroli starostwa, która odbywa się 2 razy w roku. Jeśli chodzi o... To ma oczywiście związek z tym, że mamy podpisaną umowę z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei na zarządzanie drogą wojewódzką, a droga wojewódzka, proszę Państwa, to jest od świateł cała ulica Zdrojowa, aż do góry poprzez ulicę 1 Maja do skrzyżowania przed Karłowem, jak wjeżdża się do Łężyc. To jest teren ponad 9 kilometrów. Jeśli są pojedyncze jakieś sprawy związane, że gdzieś jest znak, bo obracają nam znaki, że ukradli znak, to jeszcze się nigdy nie spotkałem. Nigdy takiej informacji od pracowników w urzędzie nie miałem, ani od Straży Miejskiej. Że go przegną, że go zniszczą, że go obrócą. O, na przykład 2 dni temu obrócili znak na ulicy Kombatantów. No bo po co akurat kierowca ma wiedzieć, że tu jest plac zabaw i ma na dzieci uważać? No tego typu. 2 dni temu na ulicy Kombatantów. No oczywiście sprawdzamy to na bieżąco, a jeśli Państwo macie jakieś uwagi, to chętnie proszę mi je przekazywać. Wydaliśmy naprawdę niemałe pieniądze, żeby uporządkować znaki i pożegnać się z tymi znakami, które szpeciły, były nieodpowiednie. No bo na przykład z ulicy Kościelnej się wyjeżdżało na ulicę Zdrojową, jest przejście dla pieszych, a nie ma tablicy, że to jest przejście dla pieszych. Choćby taki jeden z tych 70.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Proszę, pan radny.
Przepraszam, jeszcze tylko jedno pytanie, panie burmistrzu. Strona 9, dziewiątka. Andrzej Kozłowski, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Kudowie Zdroju, poinformował, że jednostka OSP nie jest zainteresowana przyjęciem samochodu Jelcz 010M z jednostki OSP Kudowa Czerna. Panie burmistrzu, bardzo bym prosił o informację na ten temat, bo mieliśmy posiedzenie zarządu gminnego, gdzie zostało przekazane pismo do pana prezesa i bardzo bym prosił pana burmistrza, żeby
Tak, proszę Państwa, na pewno Państwo wiecie, że udało nam się dzięki wydatkom z Urzędu Miasta, dzięki dofinansowaniu z Fundacji Polska Miedź, dzięki aktywności naszej, przeznaczeniu pieniędzy z Krajowego Systemu Ratownictwa Drogowego, pięknie przygotować samochód MAN, który został przekazany dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Czernej. Jak już o tym rozmawiamy, to chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim panu Stanisławowi Jakubcowi i panu Władysławowi Fugowskiemu i panu Andrzejowi Gali i wszystkim strażakom, którzy się strasznie narobili przy tym samochodzie. On nawet był wykonywane niektóre czynności lakiernicze w Republice Czeskiej, co dali wyraz na spotkaniu w Ochotniczej Straży Pożarnej w Czernej. Także to są główni bohaterowie i autorzy tego sukcesu. Natomiast oczywiście, proszę Państwa, nam przyjazna instytucja, jakim jest Fundacja Polska Miedź, dała nam 40 tysięcy. Dobrze mówię? 40 tysięcy złotych, także budżet gminy za wiele nie został obciążony, a mamy znakomity samochód. Ustaliliśmy na zarządzie miejskim w obecności wszystkich prezesów i naczelników, że jest do dyspozycji samochód, który funkcjonował właśnie w straży, też kupiony jako nienowy, po tym wypadku, który wydarzył się na 1 maja, na ulicy 1 maja, kiedy kierowca miał wypadek. Całe szczęście, że nikomu się nic nie stało, ani strażakom, ani przechodniom, bo to było na chodniku. I zaproponowaliśmy, że ten samochód może wykorzystać Ochotnicza Straż Pożarna Górna Kudowa, bo tak się ją popularnie nazywamy. No ale niestety oni chcą nowy samochód. Gmina na pewno za 700 tysięcy Ochotniczej Straży Pożarnej samochodu nie kupi, który robi 2000 km w ciągu roku, bo to jest zwykła rozrzutność. No ale koledzy ochotnicy z Górnej Kudowy nie chcą tego samochodu i udzielili na piśmie takiej odpowiedzi. Skoro tak, myśmy jeszcze nie podjęli decyzji. W tej sprawie spotkamy się jeszcze raz i prosiłbym prezesa, pana, panie Marianie, żeby takie spotkanie się odbyło i kierownictwo oczekiwałoby na opinię, jaką wy na ten temat możecie wyrazić. My możemy ten samochód sprzedać, bo już tak w przeszłości robiliśmy, bo też tak sprzedawaliśmy samochód z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej dla gminy Międzylesie i ten samochód do dzisiaj jeździ i był 10 lat starszy jak ten, o którym dzisiaj rozmawiamy. I on jeździ w Gaworowie. Natomiast Możemy go sprzedać, możemy go również w inny sposób zagospodarować. My go wyceniamy na 25 tysięcy złotych, że można by było za niego wziąć. Jaka będzie decyzja? My oczywiście uwzględnimy również opinię Zarządu Miejskiego Ochotniczych Straży Pożarnych. To tyle.
Jedno krótkie pytanie. Czemu oni argumentują to, że nie chcą tego samochodu?
Właśnie niczym.
Nie chcą.
On nie jest lepszy od tego, co mają?
Nie wiem, jeśli uzasadnieniem jest nie, bo nie, no to może tym.
Nie, to jest mój?
Proszę, pan Marian.
Ja ciągnąć jeszcze tylko Pani Elu, nie ma żadnych przeszkód, jest odpowiedź pana Kozłowskiego na piśmie. Zgłosić się do urzędu i państwo radni wszyscy możecie opisać coś. Jedno zdanie jest tam na dole. Kierowcy nie są zainteresowani samochodem Jelcz.
No nie chciałem tego mówić.
Tam jest na tym zdaniu napisane, to nie jest mój wymysł. To jest tam na tym zdaniu.
A to może ma jeden walor. Ten samochód ma jeden walor, którego by nam było szkoda stracić, ponieważ dzisiaj się już nie produkuje samochodów o tak dużej pojemności zbiornika. Dzisiaj się kończy na 2000 litrów, natomiast on ma 5 i na przykład uczestniczenie w akcji gaszenia na przykład łąk, no to jest idealny samochód. I dlatego powiedziałem, że jeszcze my ostatecznej decyzji nie podjęliśmy. No przecież nie chodzi nam, żeby za wszelką cenę go sprzedać, bo przecież ani budżet gminy się nie przewróci, ani nie uratujemy budżetu gminy tymi 25 tysiącami. Chodzi nam o bezpieczeństwo. No ale proszę Państwa, taka jest decyzja samorządna Ochotniczej Straży Pożarnej Górnej Kudowy, więc proponowałbym, znaczy ja nie będę nikogo do niczego zmuszał. Samochód na pewno się nie zmarnuje. Natomiast chciałem powiedzieć przy okazji, jak już mówimy, dla Ochotniczej Straży Pożarnej w tej chwili przygotowany jest samochód dla strażaków w Brzozowiu, mianowicie Mercedes Sprinter jest w tej chwili w remoncie. Dzięki dobrej współpracy ze Sudeckim Oddziałem Straży Granicznej już drugi samochód otrzymaliśmy nieodpłatnie, bo najpierw dostaliśmy terenowego Mercedesa 2 lata temu nieodpłatnie, który przekazaliśmy dla pogotowia wodociągowego, dla spółki. Teraz jest ten Sprinter Mercedes, który był idealnym samochodem na przystosowanie dla Straży Pożarnej, ponieważ jest to więźniarka, czyli ma już tą naturalną przegrodę, która jest wymagana, żeby otrzymać atest na samochód ratowniczo-gaśniczy.
Dziękuję. Proszę bardzo, bardzo proszę, pan Wiktor.
Strona 8, punkt pierwszy i strona 9, punkt drugi. Więc zaczynamy od punktu pierwszego. Zapoznano się z ofertą firmy Luk Trans spółka z Kozłowski dotyczącą ustawienia na terenie gminy Kudowa-Zdrój 7 pojemników na odzież używaną. A na następnej stronie jest Piotr Szkwarek, pełnomocnik do spraw współpracy z Fundacją Mam Marzenie, zwrócił się z pismem dotyczącym podjęcia współpracy w ramach projektu charytatywnego zbiórek odzieży używanej. Nie czytam już tam to, co w nawiasie. Ustalono, że należy zaprosić na spotkanie z burmistrzem miasta osoby reprezentujące firmy, które chcą ustawić na terenie miasta kontener dla odzieży używanej. Wiemy, ile było problemów z tymi kontenerami. Kontenery stoją w tej chwili właśnie Kudowskich Zakładów Wodociągów i Kanalizacji.
Dlatego tak to zapisaliśmy właśnie.
Kontenery były przewracane,
Podpalane.
Niszczone, podpalane.
otwierane. Przy kontenerach leżały ciuchy takie tam jakieś stare, które ktoś tam wyrzucał, a nie w środku. Co w tej sprawie postanowiono?
Właśnie to, co pan przeczytał, że odnieśliśmy się pozytywnie do oferty firmy, która chce współpracować. Nie, że przywiezie pojemniki i postawi tam, gdzie im się podoba, bo musieliśmy je zbierać. To po pierwsze. Po drugie, nie było żadnej komunikacji z tymi, którzy są właścicielem. Po trzecie, proszę Państwa, to wcale nie jest PCK, tylko to jest biznes nieprawdopodobny. Na tym się robi biznes i te ciuchy, ta odzież, która ma trafiać do biednych Polaków, po prostu trafia do innych krajów. Jest wywożona, jest tylko prana, segregowana i wyjeżdża. Trafia do sklepów, do lumpeksów. I proszę Państwa, skoro takie informacje otrzymaliśmy, no to dlatego tak postanowiliśmy. Czekamy na spotkanie z tymi, którzy nam taką ofertę o współpracy przedstawili. Zobaczymy, jaką formę współpracy nam zaproponują, ponieważ pojemniki do dzisiaj nie zostały odebrane, pomimo że zostały ukarane te firmy. Z tego co wiem, to pierwszy etap tej egzekucji został zakończony i pieniądze zostały odzyskane. Natomiast nie zabierają tych pojemników, wręcz nie przyznają się w ogóle do nich, a nam się to na PSZOK-u idealnie przyda, bo na PSZOK-u też mamy odbierać odzież i nie będziemy musieli kupować.
No właśnie, ale to jak w takim układzie ma się to, co w tej chwili funkcjonuje, czyli dwa razy do roku te wystawki, ewentualnie te firmy, które, no nawet ostatnio była akcja odbioru odzieży zużywanej.
Po domach tak robią.
Tak, to znaczy Naklejają na drzwi czy tam na bramki i w określonym dniu jedzie firma i to zbiera. Czy o tym również gmina jest?
My nie, my w tym nie uczestniczymy, pani Elu.
Nawet nie jesteśmy powiadamiani o tym.
My nie, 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 nie.
Nie jesteście? No to muszę powiedzieć, że jestem nieświadoma, bo na przykład obserwując moją ulicę, to wiem, że ludzie, jeżeli coś takiego się pojawia, ludzie wystawiają, ale widzę, że to funkcjonuje, bo worki znikają w danym dniu, kiedy jest ustalona wywózka.
My nie bierzemy w tym udziału, pani Elu.
A u mnie?
Absolutnie.
No ale jest to rozwiązane w takim razie.
Natomiast my, jeśli będziemy współpracować, to będą
Aha.
Też do końca to tak nie jest.
stacjonarne te pojemniki ustawione. My mamy wyznaczonych
Aha, w ten sposób.
Ale to od ludzi zależy.
6 miejsc w Kudowie i na te 6 miejsc na
Od ludzi zależy. No.
Ale tam pisze, jest informacja,
pewno wyrazimy zgodę.
Aha.
numer telefonu i trzeba zadzwonić.
Tak. Zadzwonić i przyjadą.
I na przykład na ulicy Bocznej było tak, że przez kilkanaście ładnych dni te worki leżały, były
Nikt nie odbiera.
Tak.
rozciągane te ciuchy z tych worków.
Dlatego, że na bocznej.
Wyglądało to bardzo niesympatycznie.
A u mnie na 1 maja sprzątnęli wszystkie.
Bo to główna ulica.
To znaczy na osiedlach też sprzątają.
A może? Ale mówię, że tak nie.
Na pewno, na pewno.
Ludzie wystawiają.
Jak ktoś zadzwoni, to zabroni.
Dobrze, czy są inne pytania do sprawozdania z prac
Tak, wszystko.